Według porannego raportu Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w naszym powiecie w kwarantannie przebywa sto trzydzieści dziewięć osób.
Pabianice i gmina Pabianice pięćdziesiąt dziewięć osób, w Konstantynowie Łódzkim czterdzieści osób, w Lutomiersku dwadzieścia, w Ksawerowie jedenaście, w Dobroniu w gminie Dobroń cztery i w Dłutowie i w gminie Dłutów pięć osób.
Zwiększona liczba osób wynika z napływu w ostatnich dniach obywateli Ukrainy, którzy przyjeżdżają na roboty sezonowe.
Oni są z automatu w kwarantannie. Oni są z automatu, no bo to nie jest państwo Unii, więc wszystkie państwa pozaunijne jeszcze obowiązuje kwarantanna i oni są wpisywani przez służbę graniczną, jak tylko przekraczają granicę.
Od początku pandemii na COVID dziewiętnaście w powiecie pabianickim zachorowało trzydzieści jeden osób, z czego szesnaście wyzdrowiało, czternaście aktualnie jest zarażonych oraz jedna osoba zmarła. To osiemdziesięciosiedmioletnia mieszkanka gminy Ksawerów.
Jeśli chodzi o osoby chore, tylko jedna osoba przebywa w szpitalu, to jest dobra wi-, znaczy zła wiadomość, że ta osoba przebywa w szpitalu, ale dobra wiadomość, że trzynaście innych tylko odbywa izolację w domu, mają minimalne objawy albo wcale nie mają objawów choroby, czują się dobrze i przebywają aż do uzyskania dwóch wyników ujemnych.
Przebywająca w szpitalu w Zgierzu osoba to mężczyzna z gminy Ksawerów, którego stan określa się jako ciężki.
W związku z przebudową linii kolejowej numer czternaście Zduńska Wola Łódź Kaliska na najbliższy poniedziałek dwudziestego drugiego czerwca od godziny ósmej planowane jest zamknięcie przejazdu drogowo-kolejowego na ulicy Torowej. W związku z tym zmienione zostaną tymczasowo trasy miejskich autobusów linii dwieście sześćdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt dwa.
Autobusy linii dwieście sześćdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt dwa będą kursować objazdami w związku z zamknięciem przejazdu drogowo-kolejowego w ciągu ulicy Torowej. Z Waltera Enkego pojadą dotychczasowymi trasami do ulicy Zamkowej, dalej zmienioną trasą ulicami Wspólną, Karniszewicką do Torowej i dalej bez zmian do Kudrowic. W przypadku linii dwieście sześćdziesiąt zmiana trasy dotyczy tylko podanego kierunku, natomiast dla linii dwieście sześćdziesiąt dwa analogiczna zmiana trasy dotyczy kierunku przeciwnego.
Przewidujemy, że zmiana trasy potrwa do końca tygodnia.
Do końca tygodnia, czyli do niedzieli dwudziestego ósmego czerwca włącznie. Ze względów bezpieczeństwa przejazd będzie zamknięty zarówno dla ruchu kołowego, jak i pieszego z uwagi na duże zintensyfikowanie maszyn budowlanych i pracowników w jednym miejscu roboczym, poruszające się po sąsiednich torach pociągi osobowe i towarowe oraz wyłączone rogatki zamykające przejazd, informuje kierownik budowy. W tym czasie objazd dla samochodów będzie możliwy ulicą Wspólną. Jak informuje wykonawca remontu spółka Z U E, planowany termin zamknięcia przejazdu może ulec wydłużeniu lub skróceniu. Przypomnijmy, że remont na tym przejeździe drogowo-kolejowym prowadzony był już w ubiegłym roku we wrześniu. Wówczas dwutygodniowy termin zakończenia robót, jak informował wykonawca, w związku z napotkaniem trudnych warunków gruntowych w podłożu torowiska oraz natrafieniem na dużą liczbę niezinwentaryzowanego uzbrojenia terenu, został wydłużony o tydzień. Miejmy nadzieję, że tym razem ekipa remontująca tory nie natrafi na nieprzewidziane przeszkody. W ubiegłorocznej kweście na rzecz odnowy zabytków pabianickich cmentarzy, którą pierwszego i drugiego listopada zorganizowało Stowarzyszenie Zjednoczenie Pabianickie, odwiedzający groby swoich bliskich wrzucili do puszek kwestujących dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery złote i osiem groszy. Już niebawem ruszą prace przywracające blask kolejnym dwóm pomnikom z pabianickiej nekropolii. Jeden obiekt znajduje się na cmentarzu ewangelickim. Jest to nagrobek Emila Reinholda Krusze, usytuowany obok dwóch odnowionych w ubiegłym roku pomników członków rodziny Krusze.
Ten jest inny, bo jest wykonany z czarnego granitu. Obecnie jest pokryty glonami, więc też jakby jego taki pierwotny wygląd jest zatracony. Podczas prac konserwatorskich zostanie mu właśnie przywrócona jego pierwotna forma.
W dolnej części cokołu widać inskrypcję w języku niemieckim. Nagrobek pokryty jest nawarstwieniami organicznymi, złocenia liter są częściowo złuszczone oraz, jak już wspomniała Anna Połomka, pokryte glonami.
Początkowo zostanie wykonana izolacja fundamentu, następnie zostanie oczyszczona cała część cokołu i płyty i krzyża. No i ostatnim etapem będzie pozłocenie liter i zabezpieczenie, zawoskowanie powierzchni płyty inskrypcyjnej.
Nagrobek rodziny Borowskich, drugi wytypowany do renowacji obiekt, znajduje się na cmentarzu katolickim. Wykonany jest z czerwonego piaskowca w formie łupanej skały. W dolnej części widzimy płaskorzeźbę modlącego się Jezusa w ogrodzie oliwnym, a powyżej relief przedstawiający anioła i krzyż z koroną cierniową.
W tym roku będzie właśnie poddany tym pracom renowacyjnym tylko ta część właśnie tego cokołu. Obiekt jest, tak jak powiedziałam, z czerwonego piaskowca, jest obecnie pokryty nawarstwieniami, glonami, porostami. Wymaga oczyszczenia, uzupełnienia drobnych ubytków, być może podkreślenia liternictwa i wykonania hydrofobizacji jego powierzchni.
Pokrywające kamień nawarstwienia oraz mikroflora powodują zatracenie jego czerwono-żelazistej barwy, a prace renowacyjne mają wydobyć te walory. Przy tym pomniku będzie więcej pracy niż przy nagrobku Emila Reinholda Krusze.
Zdecydowanie no, Jest to piaskowiec, który zawsze przysparza więcej prac, bo jest kamieniem porowatym. Tak jak tutaj widać, on jest już pokryty nawarstwieniami, zanieczyszczeniami, więc te procesy oczyszczania będą na pewno długotrwałe. Nie posiada ubytków, więc może to jest pocieszające, natomiast sam proces oczyszczania zawsze trwa najdłużej.
Prace konserwatorskie prowadzone będą w okresie wakacyjnym i powinny zakończyć się we wrześniu. Dotychczasowe trzynaście kwest zorganizowanych przez Stowarzyszenie Zjednoczenie Pabianickie dały wynik finansowy dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące czterysta pięć złotych i dwadzieścia dwa grosze. Łącznie z tegorocznymi dwoma pomnikami odnowione będą w sumie już trzydzieści dwa obiekty. szesnaście z nich znajduje się na cmentarzu ewangelickim, również szesnaście w części katolickiej.
osiem litrów sto mililitrów krwi ratującej życie to bilans czwartkowej ulicznej akcji zorganizowanej przez wolontariuszy Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża. Jej termin nie był przypadkowy. Kilka dni wcześniej przypadał Światowy Dzień Krwiodawcy.
Światowy Dzień Krwiodawcy był czternastego czerwca. Ta data już od dość dawna jest takim y, przykładem jedności wszystkich krwiodawców na świecie, chociaż muszę tutaj w tym miejscu dodać troszkę z historii, że pierwszym terminem ustalonym przez taką organizację nazywa się, nazywa się F I O C. To jest organizacja skupiająca organizacje organizujące oddawanie krwi z całego świata. I wtedy w Warszawie na posiedzeniu, to było jakieś kilkanaście lat temu, dwadzieścia kilka lat temu może, podjęto decyzję, że będzie to dwudziestego trzeciego maja. No potem niestety zmieniły się troszkę czasy. Nie dlatego, żebyśmy tego żałowali, bo pan Karl Landsteiner, którego data urodzenia jest datą właśnie Światowego Dnia Krwiodawcy, w pełni absolutnie na to zasługuje. Jego data urodzenia, on jest uznawany za, za taki pierwowzór honorowego oddawania, w ogóle oddawania krwi i przetaczania krwi, chociaż tutaj mamy również bardzo fajny element polonikum tak zwany. Mamy profesora Hirschfelda, który także miał swoje zasługi w oznaczaniu grup krwi, ale Karl Landsteiner, jego data czternastego czerwca, nieważne kiedy, jest datą, którą się uznaje jako Światowy Dzień Krwiodawcy. Poprzednio ta dwudziestego trzeciego maja nazywała się Światowym Dniem Honorowego Krwiodawcy, ale zmieniły się trochę czasy, jak powiedziałem, zostańmy przy tym czternastego czerwca.
Swoim najcenniejszym darem można było podzielić się w ambulansie Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Łodzi. Krwiobus przed Urzędem Miejskim stał przez trzy godziny. Chętnych nie brakowało. Marta i jej chłopak Łukasz o akcji dowiedzieli się z internetu.
Wiedzieliśmy, że co jakiś czas ten autokar tutaj jest. No i w miarę regularnie staramy się oddawać krew, także dlatego dzisiaj tu jesteśmy.
Od kiedy ta przygoda z oddawaniem krwi?
E, ja od dziesięciu lat, od dziewięciu.
Ja od trzech.
Więc już
Namówił?
<laughs> Namówił, trochę namówił.
trochę już wcześniej myślałam o tym, ale teraz razem raźniej.
<laughs> Trochę no. <laughs> Dokładnie.
W gronie krwiodawców znalazły się również dwie osoby, które krew oddały po raz pierwszy. Jedna z nich uczyniła to przez przypadek.
Byłam w Pabianicach załatwić sprawę. Trafiłam tutaj na ten autobus, a już kiedyś chciałam oddać i teraz zdecydowałam, że teraz oddam. Wcześniej nie była okazja.
Czyli tak po prostu, prosto z marszu.
Tak. Już kiedyś miałam ten, ale jakoś tak no nie po drodze mi zawsze było.
W rezultacie życiodajnym płynem podzieliło się osiemnaście osób z dwudziestu czterech zarejestrowanych. Wśród nich było siedem kobiet. Pytani, dlaczego dzielą się krwią, słychać było takie odpowiedzi.
Żeby pomagać ludziom, no. Krew się zawsze przyda.
Może kiedyś sami będziemy w takiej potrzebie.
Dokładnie.
Wiemy, że krwi nie da się wyprodukować, tak? To jest coś, co możemy tylko my oddać, żeby komuś pomóc.
Chcę po prostu osobom chorym pomóc, tak? Ja jestem zdrowa, więc
Wszyscy, którzy w tym dniu oddali krew, otrzymali drobne upominki ufundowane przez darczyńców. Były między innymi maseczki od firmy Corin, płyny do dezynfekcji od Adamed Pharma S A, do tego okolicznościowe płytki ceramiczne z symbolami krwiodawstwa wykonanymi przez firmę z Opoczna oraz drobne suweniry typu kubki, breloczki i długopisy od oddziału rejonowego P C K w Pabianicach. Światowy Dzień Krwiodawcy to również okazja do uhonorowania i podziękowania tym, którzy dzielą się swoją krwią z drugim człowiekiem. Dlatego w czasie trwania akcji zorganizowano małą kameralną uroczystość wręczenia odznak za honorowe oddawanie krwi i promowanie honorowego krwiodawstwa.
Żyjemy w okresie pandemii, nie możemy organizować żadnych imprez, na których można było zaprosić wiele osób. Wykorzystaliśmy to, chcemy wykorzystać, żeby dzisiaj wręczyć odznaki zasłużony honorowy dawca krwi i odznaki za zasługi dla Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi. Czy nam pogoda po, pomoże w tym, to zobaczymy za moment. Niemniej jednak jest sporo osób, które zasługują na to i te odznaki, które nadaje w przypadku zasłużony honorowy dawca krwi Polski Czerwony Krzyż, a odznaki za zasługi dla Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi pani dyrektor Regionalnego Centrum będą dzisiaj wręczone.
Mimo iż padało, udało się pod parasolem uhonorować kilka osób. Odznakę zasłużony honorowy dawca krwi drugiego stopnia otrzymali Marlena Malinowska, Florian Chałupka oraz Aleksandra Stasiak. Kobiety otrzymują ją po oddaniu dziesięciu litrów krwi, a mężczyźni dwunastu litrów tego leku. Odznakę za zasługi dla Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi wręczono Szymonowi Wachulcowi, Florianowi Chałupce oraz Jarosławowi Łyczkowskiemu. Jak wiadomo, krwi non-stop brakuje, zwłaszcza w okresie letnim, kiedy krwiodawcy wyjeżdżają na wakacje. Dlatego, jak zapowiedział prezes P C K, akcji, w tym takich ulicznych, będzie jeszcze kilka.
Będzie jeszcze wakacyjna kropla krwi, będą akcje z okazji Dnia Wojska Polskiego, z okazji Dni Honorowego Krwiodawstwa. Jednym słowem, na zewnątrz, tu pod Urzędem Miasta i dzięki uprzejmości władzom samorządowym miasta będziemy takie akcje organizowali jako wolontariusze Polskiego Czerwonego Krzyża.
Ponadto swoim najcenniejszym darem można podzielić się każdego dnia od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do jedenastej trzydzieści w punkcie pobrań w Pabianickim Centrum Medycznym. Muzeum Miasta Pabianic jak co roku organizuje dla dzieci letnie spotkania muzealne. W czasie wakacji uczniowie odpoczywający w mieście mogą skorzystać z różnorodnych bezpłatnych zajęć i warsztatów. Zapisy na nie właśnie ruszyły.
Zapraszamy uczestników, e, dzieci, oczywiście na e, akcję Lata do Muzeum Miasta Pabianic. Przygotowaliśmy dziewięć tematów e, realizowanych w ciągu dwudziestu jeden spotkań, ale tak jak zaznaczyłaś na początku, zasady się zmieniły, bo zajęcia będą wyłącznie na zapisy. Są to zapisy telefoniczne lub mailowe.
Letnie spotkania odbywać się będą w każdym tygodniu lipca i sierpnia o tej samej porze, godzinie jedenastej. Ich tematyka obejmuje takie dziedziny jak historia, przyroda, matematyka, sztuka, etnografia oraz archeologia.
Na zajęciach archeologicznych dzieci poznają historię o pierwszych mieszkańców tutaj Pabianic, poznają, dostaną informacje, gdzie się osiedlali, zobaczą, jakimi przedmiotami się posługiwali i wykonają sobie ozdobę z drutu oraz pobawią się w rekonstrukcję naczyń glinianych.
Będą też zajęcia na interaktywnej wystawie Wszystko jest liczbą, które przybliżą fascynujący świat matematyki.
Przekonają się, że ta nauka towarzyszy nam w różnych dziedzinach naszego życia, w przyrodzie, sztuce, muzyce.
W harmonogramie zaplanowano również lekcje zatytułowane Szyfrowanie na drugie śniadanie.
Będą zajęcia z kodowania i odkodowywania e, informacji e, dawnymi systemami szyfrowymi, więc dzieci się pobawią troszkę takich może tajnych agentów.
Oprócz tego muzeum zaprasza na etnowarsztaty, na których uczestnicy zapoznają się z historią wycinanki ludowej w Polsce oraz wykonają trzy kartki z wybranymi wzorami stosowanymi w wycinkarstwie sieradzkim i łowickim. Tematem zajęć będzie też woda, cenny dar natury, bez którego nie byłoby życia. Na zajęciach zatytułowanych Woda – źródło życia prowadząca opowie o pochodzeniu, właściwościach, zastosowaniu i jej roli w dziejach. W pracowni konserwatora to tytuł kolejnych zajęć.
Uczestnicy, dzieci będą mogli się zapoznać z tajnikami pracy konserwatora.
I wykonać samodzielnie, pozłocić szkatułkę drewnianą. Oczywiście wziąć sobie na pamiątkę.
Coś dla siebie znajdą również miłośnicy przyrody. Muzeum przygotowało zajęcia, na których będzie można poznać szczegóły biologii fascynującej grupy ssaków nietoperzy lub skrzydlatych drapieżników okolic Pabianic, ptaków szponiastych i sokołów. Liczba miejsc na zajęciach jest ograniczona.
W zależności, gdzie będą realizowane zajęcia, ustaliliśmy sobie, że no taka maksymalna liczba dzieci to jest osiem do dziesięciu, ale wszelkie szczegóły będą podawać prowadzący, bo na przykład jeżeli jeszcze będą zajęcia w plenerze, jak dopisze pogoda, no to wiadomo, że ta liczba dzieci będzie większa, ale wszelkie informacje będą udzielane przez osoby prowadzące, żeby dostosować do obecnej sytuacji, żeby i dzieci się czuły bezpieczne i my, no i żeby zajęcia się odbyły.
Ze względu na czas pandemii koronawirusa spotkania będą się odbywały w reżimie sanitarnym.
Uczestnicy, zarówno dzieci, jak i opiekunowie, muszą mieć zakryte nos i usta maseczką, przyłbicą. Dezynfekujemy ręce, zakładamy rękawiczki, utrzymujemy dystans.
Istotne jest również to, że dzieci do trzynastego roku życia w zajęciach biorą udział wraz z pełnoletnim opiekunem. Pracownicy muzeum nie sprawują opieki nad dziećmi w czasie prowadzenia zajęć. Organizator zastrzega sobie również prawo do zmian wynikających z aktualnej sytuacji epidemiologicznej związanej z pandemią koronawirusa. Oznacza to, że zajęcia mogą ulec zmianie lub też będą odwołane. Szczegółowy rozkład letnich spotkań muzealnych wraz z numerami telefonów do prowadzących zajęcia znajduje się na stronie internetowej muzeum.